Dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszej serii, gdzie podbijam państwa na daną literę. W dzisiejszym odcinku litera...
C jak.
Czego stoisz na torach? Czego stoisz na torach?
Dokładnie, dzisiaj mamy literę C i zrobimy to jako Czechy. Ktoś mnie tam prosił o to, żebym zrobił czat. Bardzo przepraszam mordo, że nie pamiętam twojego niku, ale naprawdę namnożyło się was tyle, jest was już prawie 1000 osób, przekroczyliśmy 900 subów i z tego miejsca wam bardzo za to dziękuję. Ale mówię, nie jestem w stanie zapamiętać wszystkich waszych ników. Może się w przyszłości poprawię, ale nic nie obiecuję. Wybrałem Czechy do tego, ponieważ czadem to będę siedział do jutra, ale nie wykluczam tego, że zrobimy sobie jeszcze kiedyś odcinek z czadu, obiecuję. Jeśli chodzi o ustawienia trudności, to zrobimy sobie nie średnio zaawansowany, tylko trudny. Legendarnego nie biorę. Jeśli ktoś z was oglądał odcinek o państw na literę B, to wie, dlaczego tego nie robię. Agresywności AI, no dobra, też nie zmienię. A może szybkość gry zwiększę o 10%. Nie wiem, co to robi, ale dobra, zrobimy. Tutaj mamy listę państw na literę C. Są to Chile, Chińska Republika Ludowa, Chorwacja, Cypr Północny, Cypr, Czad, Czarnogóra oraz Czechy. Nie jest ich za dużo, dlatego postaram się podbić jeszcze kilka państw w okolicy Czech. Coś jeszcze, ponieważ tak jak mówiłem w poprzednich odcinkach, jeśli państw na daną literę jest za mało, to po prostu podbijam też inne państwa, żeby zrobić z nich imperium. Warunkiem tego challenge'u jest to, że muszę podbić po prostu państwa na daną literę. Chociaż myślę, że na literę C i tak jest sporo. I przede wszystkim podbicie Czechami Chin to będzie wyzwanie. Przydzielimy sobie punkty, przyrost populacji obowiązkowo i utrzymanie wojska. A przyrost podatku to tak sobie tylko po troszku. No i jeszcze badania. Tworzymy sobie Czechosłowację. I Czechosłowacją będziemy to robić. Dobra, podatki na razie do góry, potem je obniżę. Towary zostawimy jak są i jedziemy. Niemcy i Polska muszą mieć ze mną bardzo dobre stosunki. I to samo Austria, ponieważ nie chciałbym z nimi wojny. Teraz sobie pójdziemy na Słowację, mam nadzieję, że to wystarczy. No, już mi tu przyszli jakimiś 3000. No ale Bratysława upadła, teraz się tylko przebić na resztę kraju. Trzeba zająć Tatry i elegancko mamy ją. Aha, i nie mogę zająć całej. Dobrze, to nie będę tego robił, że biorę wasala, podbijemy to potem. Chciałbym ograniczyć wasalizację państw, no bo to jednak takie trochę za łatwe jest. Oczywiście wiadomo, jak walczę z taką wielką Brazylią, której nie jestem w stanie po prostu wygrać bez wasalizacji, no to już anektuję, ale Słowację jestem w stanie na spokojnie rozjechać, więc po prostu zrobię to za chwilę. W międzyczasie sobie troszeczkę pobustuję ekonomię, może niekoniecznie w Pradze, bo mi nie rosną fabryki, mi sobie nigdzie nie rosną fabryki, jak tak widzę. No to wiem, co trzeba zrobić, trzeba pobudować warsztaty. Niech te Czechy mają mnóstwo populacji po prostu. Dobrze, możemy wypowiedzieć znowu wojnę Słowacji, więc z przyjemnością to zrobię. Pytanie, czy teraz mogę ją anektować całą? Mogę. No to widzicie, dwie wojny i anektowane. A co potrzebuję, żeby zrobić Czechosłowację? Aha, jeszcze Zakarpacie od Ukrainy. Okej. No i to już będzie wyzwanie, bo Ukraina jest sporo silniejsza ode mnie. A może bym sobie zrobił sojusz z Polską, jakby się zgodziła za chwilę. Byłby taki dobry sojusznik. Polska i Czechy obecnie mają dobre stosunki. Mieliśmy w przeszłości trochę konfliktów, jak na przykład konflikt o Zaolzie, kiedy Niemcy przed II wojną światową zażądały kraju sudeckiego, to Polska wtedy zajęła również Zaolzie, no i Węgry, Słowację Południową. Też za poprzedniej władzy był konflikt o tak zwaną kapliczkę na granicy, gdzie polskie wojska przez przypadek zajęły czeską kapliczkę. No i teraz przecież jak Czechy przejęły Kaliningrad i zmieniły nazwę na Kralowiec, to będzie budowany przez Polskę piwociąg. Pytanie, czy jakbym zbudował tu zamki, to wygrałbym z Ukrainą? Tylko o te dwie prowincje? Z Austrią bym chciał zamki, bo Austrię muszę podbić, bo muszę podbić Słowenię, żeby dostać dostęp żeby mieć dostęp do morza i zająć Czarnogórę. A Polska się bije z Ukrainą, to ja skorzystam. Musimy obronić Polaków. No a pytanie, kto mnie obroni? Dobra, mamy te dwie prowincje, teraz trzeba tylko poczekać, aż Ukraina skończy wojnę z Polską. Chyba że zgodzi się, żebym jej to zabrał. Zgodzisz się? Zgodziła się, idealnie. W takim razie tworzymy Czechosłowację. Ale kolor, powiem szczerze, wolałem poprzedni, więc jakbym mógł, dziękuję. Takiego zrobimy. I z Polską będę poprawiał relacje dalej. I za chwilę wbijemy się w Austrię, bo muszę, tak jak mówiłem, dostać się jakoś do Czarnogóry. Ci Austriacy są w wojnie z Włochami, to wiecie co? Wypowiem im wojnę i spróbujemy ich zjechać. Dobra, mamy to. Cała Austria zajęta. To oczywiście nie mogę zająć całej. Dobra, to muszę mieć tylko przejście do Słowenii. Tyle? Tyle na razie wystarczy. Jezu, jakie to jest brzydkie, muszę to poprawić potem. Ale mamy dojście do Słowenii i to jest najważniejsze. To jeszcze z Węgrami muszę poprawiać relacje, bo coś czuję, że Węgry się wkurzą. Podbijemy szybko Słowenię, zanim zbankrutuje przez za dużą armię. Dokładnie, zdobyte. No i teraz możemy zacząć zabawę, bo mamy w końcu dostęp do morza. O, Austria odbiła Tyrol od Włoch. Straciła go po pierwszej wojnie światowej. A teraz proszę, proszę, wraca do Austrii. Polska sobie radzi z tą Ukrainą jakoś. Chciałabyś sojusz? Chcę sojusz, okej. No to wezmę sobie sojusz z Polską. Musimy zadbać o edukację Czechów, więc pobuduję wszędzie uniwersytety. Przynajmniej tyle, ile mi starczy hajsu. O, Chorwacja jest na literę C. No właśnie, to Chorwację muszę zająć. Nie wiem, jak ja mogłem... Nie wiem, jak ja o tym nie pomyślałem. Że Chorwacja, pokaż, co potrafisz. No, potrafi sporo, zajęli mi tu prowincję jedną. No, ale ja jej zająłem stolicę. Kto wygrał? Proszę bardzo, Chorwacja upadła. Od razu poprawiam relacje z Serbami i Bośnią, bo jak się wbiją we mnie, to nie będzie przyjemnie. I za chwilę zajmiemy Czarnogórę. Tu Kosowo się w ogóle w Albanię wbija? Nie wiem, czy w ogóle wiecie, ale jest plan taki, żeby Kosowo z Albanią stały się jednym państwem. Bo mieszkańcy Kosowa to tak naprawdę etnicznie oni są narodowości albańskiej. Tylko Serbii się nie podoba to, że wiadomo, Serbia uważa, że Kosowo jest jej terytorium, prawda? Zaraz zajmiemy sobie Czarnogórę. Czarnogóra, jedno z pierwszych państw na Bałkanach w ogóle. To był tak zwany protektorat osmański. Teraz to będzie protektorat czeski. Czechy mają dostęp do morza. Teraz tak, chyba mi się skończyły wszystkie państwa... A nie, jeszcze Cypr, dobra. Już myślałem, że mi się wszystkie państwa w Europie na literkę C skończyły, ale jeszcze jest Cypr. No to skromne, skromne 10 tysięcy niech tam płynie. Ja się zastanawiam, jak ja się do Czadu dostanę. Aha, Czad nie istnieje. No dobra, ale postaram się odbić te terytoria jego.
Bo potem mi piszecie, że nie podbiłem jakiegoś państwa. A ja mówiłem, podbijam tylko te państwa, które są na mapie w danym momencie. No ale to rzeczywiście państwa na literę C nie jest jakoś dużo, to może to odbijemy. Na razie zajęliśmy sobie Cypr. Elegancka wysepka. Hiszpania tu w ogóle zajęła Włochy. No fajnie, fajnie. Co my tu mamy jeszcze na C? Aha, tu nie znikają te państwa po aneksji. Dobra, trudno. Jak kliknę w to? O, tu jest to państwo, na tym, w Ameryce Południowej. Teraz się zastanawiam, jak ja mam podbić Chile? Jak silne jest Chile? 59 tysięcy. Dobra, no to porozwijam trochę kraj i płyniemy zaraz na Chile. W międzyczasie moglibyśmy coś jeszcze zjeść, bo te granice są takie brzydkie. Wiem, zjemy Austrię. Austriacy w historii dość mocno rywalizowali z Polakami o koronę czeską, dlatego ja teraz dokonam zemsty na Austriakach. Nie będą decydować o moim państwie. Czechy to wolny naród i będą samostanowić o sobie. Ahoj, Austrio! Witaj w czeskim imperium. Niemcy zajęły Holandię. Oj, jeszcze trochę i zacznę coś tutaj podejrzewać. Pani Angelo, czy pani ma jakieś plany wobec Europy? Polska i Białoruś biją Ukrainę, a Ukraina bije Rumunię. Czyli standard. Dobra, zjem jeszcze Węgry, żeby granice były ładne i to będzie chyba ostatnie państwo, które nie jest na literę C w Europie i już więcej nie podbijam. Dobrze, Węgry zajęte. Dobra, tyle wystarczy. Idziemy teraz na Chile za chwilę. Tylko potrzebuję dużej armii. Nie wiem, ile na Chile potrzeba, ale tak zrekrutuję z 50 tysięcy. Ciekaw jestem, czy w ogóle mogę to utrzymać. Czy mi wystarczy ekonomii. O Jezu, ile wojen nagle. Znowu nie patrzyłem na wyczerpanie wojenne. I nikt ze mną prawie nie graniczy. Chyba tylko Ukraina. Panowie, proszę mi dać spokój. No oczywiście, wszyscy mi dali spokój oprócz świętej Turcji, Portugalia, Hiszpania, Maroko. No nie, Hiszpania przechodzi przez terytorium Włoch, bo mają tu terytoria. No jak wam nie wstyd? Spoko, zaraz coś dorekrutujemy i będziemy tam stali i pilnowali. Jezu, czy oni mogą przestać? Trzy państwa ze mną walczą. Jakiś trójkąt iberyjski. Zaraz się pewnie we mnie Niemcy wbiją i będzie już po mnie. Chociaż one mnie lubią. Jezu, one też mają tyle wojen. O, Francja ma wojnę jeszcze z Meksykiem i z Wielką Brytanią, a Hiszpania? Tylko ze mną pewnie, co? Nie wiem, co im Czechy zrobiły. Oho, jeszcze Portugalia tu płynie. I kurde, zdesantuje się, bo kasy nie mam. Dobra, Portugalia się wycofała z wojny. Maroko też. No, tylko Hiszpania została. Hiszpanio, proszę cię, odpuść. No dobra, odpuściła. Uff. Trzymałaś moją ofensywę na Chile, Hiszpanio, i tego ci nie wybaczę. No ale masz szczęście, że nie jesteś na literę C, bo już by było po tobie. Dobrze, mam 54 tysiące i teraz te 54 tysiące Czechów popłynie do Ameryki Południowej i spróbuję pokonać Chile. Dobra, weźcie, bo się zadłużam jak nie wiem. Atakujemy. Desantuj się na praktycznie całej długości tego Chile, trudno. Jest dobrze, wylądowaliśmy na północy. Teraz trzeba tylko dotrzeć jak najszybciej na południe i szturmujemy dalej. Idziemy już pod Santiago.
Mam jakieś takie dziwne wrażenie, że mi się tego Santiago zdobyć nie uda. Chociaż może to tylko pesymizm. Dokładnie, pesymizm, udało się. Co tu jest? Los Angeles? A co to robi w Chile? Dobra, przeorałem to Chile. Jedziemy na południe. Okej, i teraz trzeba poprawiać relacje z Argentyną, bo jeżeli Argentyna mi wypowie wojnę, to nie ma szans, że ja to Chile utrzymam. To samo jest z Boliwią i z Chile. Boże, jakim Chile? Peru. Nie wiem, co ja gadam ostatnio. Tym bardziej, że żadne z tych państw nie chce paktu o nieagresji, więc jestem, krótko mówiąc, w czterech literach. Chyba że wezmę sobie to Chile na wasala na razie. No w sumie zająłem je całe, po prostu potem je anektuję, bo tu jest bardzo niebezpiecznie, bo Argentyna mnie na razie nie lubi. Jak silna jest Argentyna? 127 tysięcy ekonomii, ja mam 266 i populacja dwa razy mniejsza. No ale jak się rzuci jeszcze Peru i rzuci się jeszcze Boliwia, to jesteśmy porównywalnie silni. Chyba że Brazylia by chciała być moim sojusznikiem, to wtedy bym może bym wtedy mógł tutaj być bezpiecznym. Oho, Argentyna mi wojnę wypowiada. Jezu drogi, wiedziałem. Nie, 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 nie. To Chile idzie na mojego tego. Chile idzie na mojego wasala. Przecież Argentyna wiedziałem, że mi wojnę wypowie. Portugalia jeszcze. Portugalio, proszę cię, nie bądź teraz taka okrutna. Tylko z Chile muszę poprawiać relacje, żeby im, broń Boże, nie przyszło do głowy, żeby mi wysyłać ultimatum o wolność. Teraz tak, całe Czechy muszę zarekrutować w wojsku, żeby się Argentyna wystraszyła i zawarła ze mną pokój. No ale kurde, nie boi się ty. A Portugalia? Też się nie boi. Jezu drogi. Już wiem, czemu się nie boi, bo ona tu płynie z desanciorem. No i na spokojnie to wypchniemy. To może teraz się zgodzisz na pokój? Argentyna też tu płynie? Płynie. Nie, to nie Argentyna, to Grecja. To jeszcze Syria mi wojnę wypowiada? No a wy, to już jest po prostu oplucie mnie. No dobrze, no to teraz poczekamy, aż będą chcieli pokoju. Ja to Chile nawet zwolnię z podatków, jak chcą. Nie muszą mi nic płacić. To byleby się uspokoili. To samo Argentyna. Nie, jeszcze Francja doszła do kolei. Po co one mi wypowiadają wojnę? Po co? Dobra, Argentyna się wycofała. To od razu poprawiam relacje, żeby to się nie zakończyło podobnym incydentem w historii. Później. Portugalia. Portugalia też chce pokój, okej. A Francja? Nie, rozumiem. Francja musi dostać wpierdziel, żeby skończyła. Okej. Jeszcze mi tu przechodzi przez Włochy. Wiedziałem, żeby te Włochy zająć. Wiedziałem, że będą dla mnie niemiłe. Wiedziałem. Wiecie co? Ja mam tą Francję gdzieś. Buduję tu zamki i niech ona wypala całą swoją armię na tych prowincjach. Proszę bardzo. Naprawdę jeszcze Szwajcaria wam dała przejście? W taki sposób to my tych Chin nigdy nie zajmiemy. No nie, no ja pierdzielę, oni jeszcze przechodzą przez północ. Polska, chodź do tej wojny, pomóż mi. Przecież ta gra jest niemożliwa, jak tak w ogóle można grać? Cały świat przechodzą. Powiem wam szczerze, zaczynam mieć tego dość. Co chwilę ta Francja przechodzi przez te prowincje, to jest po prostu już męczące.
Hiszpanio, weź wygraj z nią wreszcie, bo ja już nie mogę. Siły na to. Ginżesz, Francjo, głupia. No wreszcie pokój zawarła. Jezus Maria, no żeby marnować tury na to, żeby bić się z jakimiś Francuzami. Poprawiaj ze mną relacje i nie denerwuj mnie w przyszłości. Argentyno, ty możesz pakt o nieagresji podpisać? Lubisz mnie. Dziękuję bardzo. Proszę bardzo. Co tu jeszcze jest? Boliwia. Też podpisuj. Ty Peru też, albo się przejdę do ciebie. To jest jeszcze to państewko na C. To jak ja mam to podbić? Ile tam wojska? A, bo Francja w ogóle Hiszpanię zajęła. No fajnie. Jak Francja wciągnie nosem Hiszpanię, to już na pewno sobie z nią poradzę w przyszłości. Dobra, płyniemy na tą wysepkę na C. Mi już potem nikt nie mówił, że tego nie zająłem. Dziękuję bardzo, do widzenia. Przez to, że to było tak zajmowane i odbijane, to tu bunty wybuchają. Trzeba tu festiwal zrobić. Macie, zrobimy wam jakiś tu festiwal piwa czy czegoś. Teraz trzeba przygotować kraj do wojny z tym, do wojny z Chinami. Aha, Francja przez tą ofensywę na Czechy spaliła mi jakieś 20 tysięcy ekonomii. Nie no, cudownie po prostu. Trzeba to teraz odbudować. Na szczęście mam sporo hajsu. O, mam szczęście, bo Chiny tu przetrwały, to Chiny mógłbym zająć. To muszę mieć jakąś bazę wypadową na te Chiny, może Tajwan zajmę. Nie wiem, niektórzy uważają, że Tajwan to jest część Chińskiej Republiki Ludowej, więc jak zajmę Tajwan, to chyba nie nagnę bardzo zasad. Nie no, trzymajcie mnie, teraz Ukraina się wbija? Przecież ty już nie istniejesz. Włochy ci zajęły terytorium i ty jeszcze śmiesz mnie atakować? Dobra, Ukraino, znikaj mi z tej mapy i mnie nie denerwuj więcej. Mołdawia w ogóle jaka silna. Nie, jak mi to wypowie wojnę. Dobra, bierzemy teraz te 53 tysiące, co tu mam i płyniemy nimi do Chin. Gramy kozaka. Dobrze, tylko muszę wziąć pożyczki, bo się za bardzo zadłużam. Gdzie wy płyniecie? Nad Kanadą? Są tu w Chinach. To dawajcie ich. Chińska Republika Ludowa. Obyś upadła. Chociaż po tym jednym moim szturmie. Dawaj teraz ich na pełnej, na pełnej, na pełnej. Zajmujemy jak najwięcej prowincji i zawieramy pokój. Dobrze, cała naprzód na północ. Zajmiemy dużo tych Chin, odbierzemy im fabryki, będą łatwiejsi. Szanghaj musi upaść. Dawaj, dawaj, dawaj Chiny. Ja nie mam hajsu, to prawda, ale trudno. Nie, oni się desantują na plecy. Nienawidzę tego, nienawidzę tego w tej grze. Nie wiem, co się tu wyprawia. Oni zajmują prowincję po prostu 10 jednostkami dosłownie. Ja za tym muszę teraz ganiać. O Jezu drogi. Teraz tu 2000 zrekrutowali. Ciekawe jak. O! Zgodziły się na pokój. Zabrałem jej takie 3 wyspy. Teraz będzie je łatwiej podbić. No i to nawet się udało bez podbijania Tajwanu. Tą armią, co tu wysłałem, podbiłem te wybrzeża Chin. Bardzo dobrze. Oby mi tylko teraz nic z tych Chin nie zjadło. Czy one mają z czymś wojnę? Mają. Z Kazachstanem. No ale z Kazachstanem to chyba sobie poradzicie, no. Już nie bądźcie tacy słabi.
Bardzo mnie ta Francja martwi. Ona tu się rozlewa na Włochy, Hiszpanię, na wszystko. Polsko, mamy sojusz, a ty mnie nie lubisz. Czemu? Polub się ze mną. Gujana francuska wojnę wypowiada. Nie, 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 nie. Won. W ogóle istnieje tu takie państwo jak Cesarstwo Etiopii. Nie liczę tego do państw na C. Etiopia jest na E. Podbiję to w odcinku z państwami na E, od razu mówię. Stacja dziewiąta. Portugalia wypowiada wojnę Czechom po raz trzeci. Nie wiem, co oni się tak uparli na mnie. Dajcie rzecz spokój. Będą mi teraz wojnę wypowiadały Portugalczyki. Czy ja mam tam iść? Do odcinka na P jest jeszcze dużo czasu. Jesteśmy dopiero na trzeciej literze. Nie, ja nie wiem, co jest z tą grą, że ta Portugalia nie chce ze mną pokoju zawierać. Która się tu będzie desantowała. A proszę, desantujcie się, mam to gdzieś. Ja mam do podbicia Chiny, które przegrywają z Kazachstanem. O Jezu drogi, co tu się wyprawia? To jest po prostu jakaś masakra. Kazachstan. Gdzie byłeś, jak walczyłem z Chinami wcześniej? Gdzie wtedy byłeś? Rosja chce dostęp wojskowy. Nie, co ty zwariowałaś? Wiecie co, to nie jest na literę C, ale zajmę te Makao i Hongkong, bo wam gwarantuję, że jak będę walczył z Chinami, to mi się to w plecy wbije. A ja nie chcę się denerwować, dlatego lepiej zapobiegać niż leczyć. I bardzo dobrze, żegnam was. Teraz jeszcze tylko Hongkong. Jezu, i Portugalia 13 tysięcy we Włoszech. Matko Boska, oszaleję zaraz. No i na co wam to było? Jeszcze pokoju nie chcą. Nie, to jest po prostu kpina jakaś. Co tu się wyprawia w ogóle? Jeszcze ten prezydent Portugalii, zobaczcie, jak się uśmiecha. Śmieje się ze mnie. No wreszcie Portugalia pokój zawarła. Mogę bić się w spokoju z Chinami. Znaczy chyba, bo patrzę na to, co robi z nimi Kazachstan, to mam pewne wątpliwości. Co tu się jeszcze wbija? Nic, dobra. Już myślałem, że się wbija jakiś Wietnam. A nie, z Pakistanem mają jeszcze wojnę. O nie, szybko. Trzeba to zajmować. Pakistan jest silny, jak mi to zajmie. Nie jest z tą wojną źle, dochodzimy już do Mandżurii, a w zasadzie kończymy zajmować Mandżurię. Problemem jest tylko to, że pół Chin zjadł mi Kazachstan, więc teraz musimy poczekać, aż zapanuje pokój między Chinami a Kazachstanem, żebym mógł zajmować dalej. I oczywiście ta wyspa, ja nie umiem tej wyspy nigdy zająć. Oni się tu tak umacniają, no ale spróbujemy jeszcze raz. Dobra, jednak się nagadałem, udało się to zająć. Teraz czego my jeszcze nie kontrolujemy? Tu Kazachstan nie zajął, dobra. Teraz wysyłamy całą armię na granicę.
Jak tylko Kazachstan zawrze pokój, to od razu puszujemy resztę Chin. O, dokładnie o tym mówiłem. Do dzieła. Nie, ja tej pustyni nie odbijam tego Kazachstanu. Nawet mi się tam nie chce walczyć, to jest pustynia, tam nic nie ma. Jestem ciekaw, ile ten Kazachstan na tym zyskał w ogóle, że to zajął. Po co ty to w ogóle wziąłeś? O Jezu, jeszcze w pokoju nie mogę zająć całych Chin. No serio? Co ja mam teraz zrobić? Dobra, biorę ich na wasala. Teraz anektujemy. Tym, że mały, mały wyjątek, bo tutaj walczył z Chinami Pakistan, to żeby być już uczciwym wobec niego, ja mu oddam te prowincje, bo on by i tak je zajął. Mi się te prowincje nie należą. Proszę bardzo, Pakistanie, weź je sobie. I ty, Kazachstanie... Nie, tobie nic nie dam. Tobie nic nie dam, możesz sobie pomarzyć. No i mogę spróbować dojechać chociaż parę prowincji tego Pakistanu, bo pewnie mnie zjecie w komentarzach, jak nie dojem tych Chin do końca. W sensie Kazachstanu, a nie Pakistanu. Pojawił się jeszcze jeden problem. Jak to teraz, kurczę, zasymilować wszystko? Jaki proces zaszedł w głowie Portugalii, żeby wypowiedzieć mi znowu wojnę? To ona się tak na mnie uwzięła. Weź i pewnie nie skończy od razu. No pewnie, że nie. Boże.
A few moments later.
Dobra, moi drodzy. Podbiłem już wszystko na literę C. Sprawdziłem, na świecie nie ma żadnego innego państwa na literę C. Tu Kazachstan kontroluje trochę Chin, ale już mu to odpuszczę. Wybuchły mi bunty, ale to już nie będę ich tłumił w sumie sobie poza nagraniem. Chile anektowałem, Chorwacja zajęta, tak więc dajcie znać, czy ten odcinek wam się podobał. I widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć.